Mimo jesień się zaczyna Złotawa, krucha i miła To ty, to ty jesteś ta dziewczyna Która do mnie na ulicę Wychodziła od Twoich listów, pachniało w sieni Gdym wracał zdyszany ze szkoły, a po ulicach w lekkiej jesieni Fruwały za mną jasne anioły. Minozami zwiędłość przypomina nieśmiertelni. Październik, to ty, to ty mówię, jedyna. Przychodziłaś wieczorem do cukierni, a z przemodlenia, z przejądlenia, z seny. Młodzik z chmurek prześwitywał jesienny Od mimozy złotej majowy A z czułymi, strzemiłymi snami nami. Zasy. Chiałem z nim gasnący o po poranku w snak z dawnymi, bawiąc się wiosnami jak tą złotą, jak tą wonną wiąza.